Witam Was serdecznie na ZengiTV. Jesteśmy po meczu z Wybrzeżem Gdańsk na naszym torze w Lesznie. Poszło dosyć fajnie, wygraliśmy wysoko, więc no każdy ma humory dosyć dobre, więc ja zdobyłem 12 punktów plus 2 bonusy, całkiem fajny wynik, szkoda ostatniego wyścigu, bo mieliśmy apetyty z Tofikiem takie, żeby zrobić w tym biegu 5-1, ale Tomasz uciekł nam ze startu i już ciężko było go złapać. Fajnie się udało wywieźć chociażby 3-3.
Numer 12, Grzegorz Zengota!
No i cóż, no ja jestem zadowolony. Patrzę tak już bardziej optymistycznie w przód i ten mecz był meczem takim, którego potrzebowałem. Przełamać tą granicę 10 punktów było mi niezwykle ciężko w tym sezonie. Dzisiaj mi się to udało i mam nadzieję, że ta klątwa już została zdjęta i w kolejnych meczach będę jechał równie dobrze. Dzięki wielkie.